Bo byłem pewny, że jest impo, nie?
raz, ja mówię, Nie zaznaczyłam tego kamuflażera.
Nie no,
No bo tutaj inaczej działa, no.
No i nie zaznaczyłam tego kamuflażera. Klikam drugi raz i słyszę dźwięk. Ja mówię, nie, no zajebałam się. Wybacz mi.
Nie wybaczam.
Wybacz, proszę. A jak stówkę przeleję?
A T M Kubiluna, A T M Kubiluna.
Światło na wita- e, światło. <laughs> Luna na Vitalsach.
Światło na Vitalsach, pokczam.
<laughs> Luna na Vitalsach.
Mm.
I jest zjadający.
Dobra, w sumie powiem wam to.
Ogólnie mam wrażenie, że Quick zabił, zabił jedną osobę.
Co?
Czy w trapa wjebał się Junior, A B, Hubi?
Niekoniecznie Lunę.
Tak, ja się wjebałem w
Ja się wjebałem, Hubi i Junior, no.
No to generalnie wyjebcie ich wszystkich, bo to jest Vultur, Arsonis i Lawyer, wyjebcie ich wszystkich. <laughs>
<laughs>
Pierdzielaj!
Aha.
Jakie klasy? Jeszcze raz?
Czyli czekaj, kto?
Trap jeden jest Vultur, Arsonis, Lawyer. Oni wszyscy są źli, wyjebcie ich po kolei.
Ale kto, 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 kto?
Nikt nie jest
Hubi,
Kogo pierwszego?
zły!
A B, Hubi, A B i Junior, Vultur, Arsonis i Lawyer. Wyjebcie ich trzech, wszyscy są źli.
Dobra, kto pierwszy?
Hubi.
Nieprawda, zostaw mnie!
Nie, Hubi nie żyje, no
Dobra, to
Nie no, czemu chcecie
to...
Junior.
wyjebać neutralny, jak mamy dwóch impostorów?
<laughs>
Tym bardziej Quick, kurde, jest, jest tak skorny do
Już, je, już
Ale czekaj, bo...
wyjebania.
jednego zeżarłeś.
Ale poczekaj, A B, bo... No dobra, nieważne.
E, ogólnie to ten, to e, wiem z pewnych źródeł, <laughs> że, że Quick uciekał od jednego z ciał.
O.
Nie ma szans, nie uciekałem.
Ale jakich źródeł?
No to wyjebmy Quicka, później biego. <laughs> Który ciała.
Ale ja nie uciekałem od żadnego ciała, on po prostu chce kogoś ze sobą wziąć.
A później musimy się dowiedzieć, który jest arsonistą z Dua.
Eee, no dobra, już tam walić, no ciało Hubiego było na kamerach, a e, Quick biegł od Venta spod tego, spod elektryka.
O czym ty w ogóle mówisz? Ja wiem, że bardzo chcesz ze mną ze sobą wziąć do grobu, ale mnie nawet
Ej, ale
No
tam nie było.
nie, nie.
niestety Quick, no.
Hubi biegał za Quickiem, bo był jego lawyerem, a Quick go po prostu zapierdolił.
Nie biegał nawet za mną Hubi. Hubi nigdy za mną nie biegał.
A, no to tak.
A no
No to...
Junior jest tym arsonistą
właśnie.
O czym wy gadacie?
obrzydliwym.
A,
Nie jestem
No.
i A B, i A
arsonistą.
Ale do Eybiego mamy
B,
Hu- Hubi,
Dobra, A B.
pewność, nie?
zjadłeś
Do
Hubi
Wywalamy A Biego.
Hubiego.
zabił swojego klienta po
Hubiego tak nie do końca. Do
To kogo, kogo,
prostu.
Quicka tak nie do końca.
kogo?
E, Hu, e, A
Quicka.
Znaczy swojego klienta.
B, A B. A B.
E, zabił swojego lawyera.
A B.
To let's go quick.
A B, ty zjadłeś ciało Hubiego, tak?
Co to co?
No zjadłeś ciało Hubiego.
Ja ciało...
Czy ja zjadłem ciało Hubiego?
No, no tak.
Ja myślę, że
Nie.
No jak to nie? A B,
Nie
Dobra.
lecisz następnej.
zjadłem.
To, to, to w nagrodę Wixa, w nagrodę Wixa twoja rola będzie
Idźcie na światła.
Ja niczego nie zjadłem.
fajna.
To ja. Oj, A B.
Łatwo z wami, naturalki.
No i chuj, ktoś mi zapierdolił rolę z was trzech i już nie mogę w nim strzelić. Wieś, ten, <clears throat> ten który jest nice guesserem, teraz niech strzeli w jego Vultura i Juniora wtedy w
Sadgę.
No ale wiesz, że po prostu tak to jest Eraser, który wymazał ci rolę.
Arsonista.
W poprzedniej rundzie.
O! Nie, ja teraz dopiero mi usunęło.
No jesteś crewmate'em?
No tak.
No to na, właśnie na, na początku rundy
Teraz dopiero.
Głosowanie.
ci usuwa ten rolę.
A, no to chuj. No to...
Czyli ktoś, kto przez ciebie przebiegał, jest e, Eraserem.
Mm, no Żydelwex albo
No ja nawet nie widziałem Wixy.
Co ja?
Arel. A nie wiem w sumie kto.
No najbezpieczniej byłoby walić Eybiego i później Juniora, chyba że Junior jest
Jeszcze
Dobra, kurde, i tak nikt nie zabija tutaj więcej już, no.
lawyerem, ale... Ja no ja bym walił Eybiego i później Juniora.
Został jeden impostor, no nikt nie zabija. Sprawdzacie sobie witalsy.
To co, Eybiego?
Trzy neutralki sobie biegną za rączki w trapa.
Hmm.
Oj no, kurde, skąd miałem wiedzieć, że akurat trafią się trzy neutralki w trapie? No miałem nadzieję, że kurczę, chociaż będzie coś pozytywnego.
Coś pozytywnego. No jest
Taka piosenka chyba była nawet.
Nie ma nic pozytywnego w tym wszystkim.
Mm.
Dobra, Junior, jesteś lawyerem czy arsonistą?
To.
No nie, no Junior jest
No ty.
Arsonistą.
arsonistą.
Nie jestem ani lawyerem, ani arsonistą.
<laughs> Okej.
A, mogłem to skipnąć, kurde, zagłosowałem na Juniora jak debil.
Padłeś w trapa.
No nie no, Junior jest arsonistą, bo...
No, jak jakieś pięć innych osób, więc sobie szukaj.
Bo Hubi raczej był lawyerem.
No, dlatego biegał z Quickiem.
No ciekawe, kto jest impostorem.
Hmm.
O, jak se grzecznie stoi Areze i Junior w trapie <laughs> z Wixą martwą.
Ja nie byłem w trapie teraz. Ja po prostu stanąłem na...
A pokazało mi strzałkę, ale nie pokazało, ale nie pokazuje mi.
Nie, ja nie, ja nie byłem w żadnym... Ja nie byłem teraz w żadnym trapie.
A no nie pokazuje mi teraz, ale w sensie pokazało mi strzałkę do trapa jak wcześniej niebieską, ale teraz nie pokazuje roli.
No to stał w miejscu, no ten...
A przez to, że Wixa umarła pewnie dlatego.
Możliwe, nie wiem.
Ale Areze stał w trapie, nie wiem, czy on ją zajebał, czy co tam się stało.
A to nie wyglądało tak, jakby ją
Nie. A
No ja, ja byłem teraz z Legionem całą rundę i Legion tego na pewno nie zrobił.
zajebał, powiem ci szczerze. No, znaczy nie, no powiem ci tylko tyle, że jak ja dobiegłem, to ciało leżało, ale to nie wyglądało, jakby Rezo ją
To prawda.
ja
zajebał, powiem ci szczerze.
ja wbie...
No to on jakby Junior może być tym lawyerem i właśnie Areza, tak, może mógł być i Hubi arsonistą tak naprawdę, generalnie, skoro on go
Kurwa, ja w ogóle ta tasków nie mam.
Nie no, powiem ci tak, no po prostu jedna, nawet jak spojrzysz, jak stał przy ciele, on nie stał na ciele, tylko stał tak jakby trochę nad ciałem, więc jak wpadł w pułapkę, to nie mógł jej zajebać, bo by do niej doskoczył.
broni.
Więc to jest bez sensu.
Właśnie dziwne było, to, to wygląda tak jakby, jakbyście wy trzech wpadli w trapkę, ale ona zginęła i dlatego mi nie pokazało teraz ról.
No nie no, mi się wydaje, że tam nie było trapki, wiesz?
Bo ja miałem strzałkę do trapa.
Znaczy, no nie wiem, ja nie
Powiem, powiem ci tak.
Była.
widziałem tam trapa.
Powiem tak, ja, podbieg, ja podbiegłem, tam ciało leżało i wpadłem w trapkę, to prawda.
I nie wpadłem w niego.
Ale no...
Może dlatego, że nie wpadły trzy osoby. Mi nie pokazało.
O,
Nie wiem,
Ale Areza wpadł w
sorry.
raczej nie, to chyba nie ma znaczenia, nawet jak
trapa.
No ja wpadłem w trapkę, bo chciałem, wbiec, wbiegłem do
wpadniesz, to...
No bo mówię, wpadło mi strzałkę, pokazało mi i muszą trzy osoby co najmniej wpaść, żeby mi pokazało rolę.
Wixy. Wbiegłem, wbiegłem, patrzę Wixa, podbiegam do Wixy, może zobaczę jeszcze kogoś. I wpadłem w trapkę.
Ja, ja do niego podbiegłem od dołu i tyle, no. Po prostu stoję i się zastanawiam, dlaczego on stoi, bo ja nie wiedziałem, że on stoi w trapie, nie?
No ale generalnie tak bym wyrzucił Juniora za pierwszą rundę, bo możesz być arsonistą i zaraz nas wysadzić, więc i tak bym cię walił.
A ja mam jeszcze pytanie, czy ktoś może, czy ktoś może nie wychodził y, w labie tam od strony toalet, czy coś?
Nie wydaje mi się.
Kiedy?
Znaczy no, A T M przybiegł z laba, no.
Widzieliście kogoś tam, czy coś?
No ja przechodziłem, ale no jestem traperem, no.
No jest traperem, no.
Hmm.
Nie wiem, bo mi się wydawało, że może ktoś skoczył z Office'a ventem do laba.
Że tam Cranksy i Legjon biegli, nie do labu.
Tak, byliśmy, ale pobiegliśmy po prostu normalnie.
Czy wiesz, no ja Office'a, ale to...
Cranksy tam kabelki robił na wencie.
Dobra, dawajcie na Juniora, bo to i tak nie ma sensu.
Nie, A T M, nie, nie głosujcie na mnie, no co wy.
Nie no, i tak jesteś neutralką, wiemy,
Głosuje,
No.
trapa.
głosujecie na mnie tylko dlatego, że on uważa się, że co, że jest traperem? Bez sensu totalnie.
Ale no bo jakby wiadomo, że jestem traperem, bo Ebi już się przyznał, że był Vulturem.
A może on po prostu był, nie wiem, na przykład w jakimś stopniu z tobą powiązany jakąś rolą i musiał się przyznać.
Nie no, my taki mind game'ów aż byśmy nie zrobili.
Oj, spokojnie, spokojnie.
Uuu. Powiedz...
Aha, czyli to... No to self-report?
E, nie, wbiegłem do specymena i znalazłem to.
No to przyznajmy się do ról teraz.
To na kogo?
No przyznajmy się do ról. Ja jestem medium. I nie wiem, jak to działa, bo właśnie pytałem ducha i tylko był jakiś dziwny dźwięk i to nie zadziałało.
No nieźle.
A wy?
No nieźle.
To co, wyrzucamy go, nie?
No to, tak.
Aha, czyli we dwójkę jesteście.
<laughs>
Dobra, Cranksy, dawaj, dawaj na Areza.
Czyli we dwójkę są?
No dawaj na mnie.
Kurwa.
Dawaj na Areza, mówię ci.
O, mówię ci, dawaj na mnie.
Ale mi robicie mindfucka.
Kurwa, dawaj na, dawaj na, dawaj na Areza, dawaj na Areza.
Robicie mi bigos, bigos z mózgu teraz. Co ja mam zrobić? <laughs> Czy to jest Legion i robi sobie na mnie alibi, ale mógł mnie tyle razy zabić. Ja
Kurwa.
Nie no, to w takim razie mówisz, że to Legjon?
pierdolę. No nie wiem. Ja pierdolę. No jakie macie role? No przyznajcie się do ról.
Le Legjon, gdzie byłeś?
No weźcie no.
Ale my już zagłosowaliśmy, to co ci, co ci tego?
Halo.
No kurwa, Areza jest impostorem, a ja jestem kurwa spajem.
Dobra.
No.
Nie można było tak od razu? <laughs> Ja pierdzielę, tylko...
Nice. Jejku, ej, jak działa ten medium?
Nie no.
Zapytałem się ducha i, i nic się nie, no nic się nie wydarzyło.
Eee, nie wiem dokładnie, jak to działa.
Nie no, to było już.
W sensie na czacie masz napisane po, po rundzie.
Właśnie.
No to by się skończyło.
Aha.
No bo to...
Tak, kompsy bym odpalił. By nie widział.
Kurwa, kto tak pstryka tym?
Ja kliknąłem pierwsze, po czym przestałem.
Ja też kliknąłem pierwsze i mi od razu ktoś odkliknął.
Luna jest czysta.
Mm, ogólnie jest ninja.
jest
Tyle mogę powiedzieć.
Mhm.
Co?
No ninja jest.
Karambika.
To tak, ale a gdzie jest kill w ogóle?
Okej.
A B,
No.
Dobra, postawiliśmy jeden portal.
ty nie A potem znowu z niego wybiegłeś.
Tak, To.
Nie wiem, gdzie drugi dam.
A potem znowu z niego
Drugi dam może gdzieś tu.
Tak.
Czemu dwa razy wybiegłeś z lawa?
Nie pytaj.
Dobra, wszystko jasne.
A, jesteś
I nie gadaj. Nie gadaj.
Był ninja. Dobra, <laughs> skip.
Biedny.
Ej, wiesz, dzisiaj drugi raz, drugi raz już jest zastrzelony jako impostor.
W pierwszej rundzie. W pierwszej rundzie.
Ale ja wtedy przypadkiem to zrobiłam, bo myślałam, że mi się zbagowało.
Drugi.
Nie wiedziałam, że dwa razy trzeba nakliknąć na to.
A teraz celowo wystrzeliłaś.
no. A to nie ja.
Nie, to nie ona.
Ha, no nice.
Teraz zły głos, Gesser Legjon strzelam w Hubiego. Proste, że tak.
Legjon by mi nigdy tego nie zrobił.
No właśnie.
<laughs>
Zresztą jakbym miał strzelać, to najpierw bym zagłosował. Można się przez nie teleportować. Nie wiem, jeszcze ich ani razu nie używałem. Ale zaraz przetestuję. Albo i nie.
O, karambika.
Dobra.
Gdzie było ciało?
O, ktoś, ktoś je ciała chyba.
Delvex leżał przy temperaturce.
Dobra, teraz szybko.
Ktoś ciałka je.
Kto jest szeryfem?
Ja?
E, kto jest... A, Nice Guesser to Hubi.
No.
E, Tricksterem jest Quick, Legjon albo Areze.
Nie.
A był ktoś w specimenie ostatnio?
Ja nie W specimenie?
No.
Czekaj, gdzie jest specimen? Przypomnij mi.
W prawym dolnym rogu.
<laughs> A tam! Nie! To tam to nie.
To jak ktoś tam, jak ktoś się tam przejdzie, to będzie wiedział, kim jest.
nie.
Czy to jest Portal Maker?
A, no to wtedy zostaje albo Ares, albo Quick.
No to ja nie jestem, to to jest Ares.
Nie no, to w takim razie Quick jest, bo... Quick, gdzie pobiegłeś? Jak wybiega,
Hmm?
Gdzie jest, a gdzie jest ten, gdzie jest kill?
wybiegłeś z laba? Do admina! Czy, po,
Gdzie jest
Dobra, Quick, Quick ma znowu jakiś jester voice, czyli jest albo jesterem, albo jest serio winny, nie?
tam,
I teraz nie wiadomo, co z nim zrobić.
Gdzie jest ciało?
Ciało jest przed wejściem do admina.
Trickster, ta?
Trickster.
Dobra.
Ale czekaj. Nie, aha, czyli Arez.
Dobra, strzelał we mnie, czyli na Areza. No i git.
Szybka runda. Ja pierdolę, stoją całą grę na wejściu do... Stoją całą grę na wejściu do, elekt- do tego, do, do laba, no ja pierdolę, no!